Kto chociaż raz w życiu nie jadł jogurta, niech rzuci kamieniem.
Moi kochani, dzisiaj robimy wielki test jogurtów truskawkowych.
Tak jest. Popularny produkt u nas w kraju, dużo osób go je. Nie wiem, ile macie lat, ale za moich czasów na przykład w szkole do obiadów na stołówce zawsze była taka jogobella.
W ogóle wydaje mi się, że truskawkowe są chyba najpopularniejsze jogurty.
Chyba tak. No taki, no on jest taki najbardziej neutralny w swoim smaku.
Taki... No.
W ogóle truskawka jest takim mega neutralnym owocem, który większość osób lubi. Mało kto nie lubi, no na przykład moja żona.
Ale już polubiłam.
Ale mało kto nie lubi truskawki. Dobrze powiedziałem.
Tak, <laughs> też się nad tym zastanawiałam.
Mamy dzisiaj wszystkie jogurty z marketów i stwierdziliśmy, że nie robimy tego testu na ślepo, no bo nie mamy swojego faworyta.
No nie. Tak naprawdę z tych wszystkich jogurtów chyba żadnego nie jadłam.
Serio nie powiesz nigdy Jogobelli?
Jedyne jogurty, jakie jadłam, to są danonki za dzieciaka. A odkąd jestem starsza, to jem na przykład jogurty naturalne z jakimiś owocami. Ale nie kupuję takich gotowców.
Okej. U mnie może być jedynie zawahanie przez sentyment przy Jogobelli i Fantazji. Kiedyś kupowałem tą Fantazję i oprócz tego dżemu, który jest tutaj, brałem dżem z lodówki, wrzucałem go tutaj masę, mieszałem i jadłem z dżemem z lodówki jeszcze.
Okej. No mi się tylko kojarzy. Jogobella, Jogobella. Takie była piosenka, nie?
No tak, no najpopularniejszy chyba jogurt swego czasu. Nie wiem jak teraz, ale swego czasu najpopularniejszy.
A Fantasia dla mnie to jest Fantasia, a nie fantazja. To tylko z czekoladą.
Okej.
Tylko z czekoladą.
To dla mnie tylko truskawka.
Żadna inna nie ma sensu. Widzisz, jak inaczej byliśmy wychowani?
Zupełnie inaczej.
No.
Jestem ciekaw, co wyjdzie w tym teście. Jestem też ciekaw, dlaczego dalej 45% z Was nie subskrybuje tego kanału, więc go zasubskrybujcie.
Podbijajcie też ten film i zostawcie łapeczkę w górę.
Dokładnie tak.
Ja w ogóle sprawdzałam składy tych wszystkich jogurtów i każdy jogurt ma tyle cukru w sobie, że to jest jakaś masakra.
No one nie są jakieś super.
Nawet jak szukam jogurtów dla Maksia, to ciężko jest znaleźć jogurty bez cukru. W Biedronce jest taka, nie pamiętam, czy to jest biedronkowa, czy nie biedronkowa, ale jest taka seria, która jest bio i jest totalnie bez cukru. Jest jakimś marakują, z jakąś gruszką i tak dalej. To też ma cukier w sobie.
Ma cukier w sobie, no.
Trzcinowy, ale ma.
Bo to jest akurat Bakoma Bio, trzymam w ręce.
Tak, zaczynamy.
Mlekpol wlatuje jako pierwszy. Tak się prezentuje nasz jogurcik.
W ogóle niektóre te jogurty wyglądają tak, weź, może zmieszaj, co?
A robimy lepszy, gorszy, że bierzemy dwa i potem dobieramy kolejny? Zróbmy tak jak zawsze, lepszy, gorszy.
No, tak, ja tak myślałam.
To ty wyjąłeś to, to ja wezmę Pilosa. Ogólnie wszystko Pilosa jest dobre. Zauważ, że burrata Pilosa jest pyszna, mozzarella jest pyszna, mleko jak pijemy to Pilosa, więc jestem ciekaw tego jogurtu.
No. Jest spoko, no. Tylko mamy tutaj trzy pilosy. Mamy jeszcze taki pilos i mamy jeszcze taki pilos. Każdy ma inny skład i każdy miał inną cenę.
Okej, to ciekawe. No na cenach się ogólnie dzisiaj nie będziemy skupiać, bo ceny tych jogurtów są podobne.
No, więc...
W niektórych sklepach też się różnią ceny, dlatego też nie będziemy brać pod uwagę cen. Bierzemy tylko i wyłącznie pod uwagę smak.
Dobry. Smakuje jak danonek.
Fajnie kwaśny, nie za słodki.
No, to jest mega dobry jogurt.
Pyszny jest. Szczerze, mega mocny. Ale może się okazać, że po prostu każdy będzie dobry.
A nie ma żadnych kawałków, nie? Truskawek.
Są takie tyci-tyci.
Takie tyci tyci.
Takie tyci-tyci. To teraz wlatujemy w Pilosa. Delikatniejszy, bardziej jogurtowy.
To pilos mi bardziej smakuje.
Mniej kwaśny jest, dlatego ci bardziej smakuje.
Mhm. Ale jest taki bardziej taki... Wiesz, jak są chupa chupsy truskawkowe, to jeden jest taki wodny truskawkowy, a drugi jest taki mleczny truskawkowy.
I to jest ten mleczny.
To jest wodny, a to jest mleczny. I ten mleczny mi zawsze bardziej smakował.
Tak. Właśnie mi bardziej chyba smakuje ta kwasowość tutaj.
No to bierzemy taką. No i tutaj są większe kawałki truskawek.
Bardzo dobry jest ten, ale ten mi bardziej smakuje, bo on jest taki kwaskowato-słodki.
Mhm.
To jest w nim dobre.
Siada mi. Dobra, to u mnie zostaje ten, u ciebie ten.
Tak.
To co, wlatujemy z kolejnym od ciebie?
No obojętnie. No to możemy wziąć ten drugi Pilosa, żeby tak porównać Pilosy obok siebie.
Okej.
Tu jest napisane produkt polski, a to jest wyprodukowane w Niemczech.
Czyli to jest Pilos polski, to jest niemiecki.
Tak.
To otwieramy tego Pilosa polskiego. No on jest jak byk, duży, produkt polski napisane.
Te jogurty zawsze tak strzelają, nie?
No, zawsze strzelają.
I najgorsze są właśnie takie te wieczka z takiego jakby sreberka.
No.
One zawsze się rwą.
Dobra.
Jestem ciekawa, czy to będzie inaczej smakować. Mmm.
O kurde. Ej, ale on jest gorzkawy w ogóle trochę. Jest bardziej słodki niż ten, mam wrażenie. Mogę posmakować tego tutaj, żeby Pilosy porównać?
Mhm. Kurde, nie wiem, który mi bardziej smakuje. Są inne, zupełnie inne.
Są zupełnie inne. Ten jest bardziej gorzkawy, troszkę bardziej słodki, a ten mam wrażenie, że jest bardziej naturalny, taki mniej truskawkowy.
No i ten mi chyba bardziej smakuje, no.
Ten lepiej siedzi, no. Dobra, a teraz w porównaniu z moim. No nie, no ten Mlekpola jest taki bardziej w punkt. Pasuje mi bardziej Mlekpol, no.
Mi pasuje bardziej ten Pilos.
No, to czyli ten Pilos niemiecki jest lepszy.
Mhm. Znaczy mi bardziej smakuje. Może dla kogoś innego tamten jest lepszy, no ale to chodzi o to, co mi...
No. Ale dla mnie też ten był lepszy tamtego.
No, dawaj jakiś twój.
Piątnica.
O, Piątnica ma dobre rzeczy. Też lubię na przykład z Piątnicy czy jakąś śmietanę, czy serek wiejski, no.
Serek wiejski, to się po prostu, to też jest taki... Piątnica po prostu zawsze była wyznacznikiem serka wiejskiego za dzieciaka.
Mhm.
Pilos też ma dobre serki, bo jadłem Pilosa, ale mimo wszystko no kupujemy Piątnicy, nie?
No, ale
Serek wiejski. Jeszcze ten serek wiejski lekki Piątnicy jest przepyszny.
wydaje mi się, że fajny jest jogurt naturalny z Piątnicy.
Ej, niesamowite jest to, jak one są różne w smaku.
No, zupełnie różne.
Jakby niby jogurt i truskawka, ale są zupełnie różne w smaku. Ten znowuż jest troszkę bardziej gorzki.
Ale jest bardziej gorzki od tamtego i to mi nie pasuje. Jest dobry, ale coś mi tu nie pasuje i chyba to jest ta gorzkość właśnie.
No ta gorzkość za bardzo gryzie się ze słodkością truskawki.
No. Ja często wybieram te największe takie chemiczne rzeczy, w sensie te takie najbardziej przetworzone, bo
Nie mówimy, że tutaj tak jest, ale ogólnie bardzo często w testach tak jest.
tak, no, że na przykład jak braliśmy chyba dżemy, to mi najbardziej smakował taki najtańszy, najbardziej słodki dżem.
No tak było.
Ten mi bardziej smakuje.
Tu czujesz, jakbyś po prostu miała jogurt naturalny faktycznie. Pierwszy raz jest taki smak, bo one nie smakowały jak taki jogurt naturalny. To smakuje jak jogurt naturalny, bardziej gorzki i z truskawkami dość słodkimi.
Tylko bardziej gorzki niż kwaśny, z truskawkami. No.
Bardzo dobry jest.
No jest dobry, ale ten, jakbym miała jeść na co dzień, to bym wolała jeść ten. Kwestia po prostu wydaje mi się, że też tego, jak sobie wyobrażamy jogurt.
Mi ten bardziej siada też, ale ciutkę. Ogólnie wszystkie były dobre. Nie było jeszcze żadnego kloca.
Do tej pory tak, no.
Trzeba to zmienić.
Weźmy ten. Nie mówię, że to jest jakieś złe. To jest po prostu z... To jest Kaufland? Carrefour?
To jest Kaufland.
Kaufland.
Kaufland jest napisane bio jogurt, ale ja bym nie zwracał uwagi na ten napis bio, bo na wielu z nich jest napisane bio, a mają takie same składy.
Podobne, no. Znaczy, no nie, ta Bakoma ma wszystko bio. Że ma cukier trzcinowy bio, coś tam bio, coś tam bio.
No ale ma tylko bio napisane, nie?
No tak.
No to jest normalny skład, tak jak w tamtych tych, tak jak w tamtych. Uuu, jaki jasny.
Taki biały.
Patrzcie, jaka jest potężna różnica w kolorze.
Patrzcie między moim, mój to w ogóle jest.
No, ciekawe.
To dopiero jest jogurt naturalny i troszeczkę truskawki.
No, to jest najbardziej jogurt naturalny z nich, w sensie najbardziej wyczuwalny jest smak jogurta naturalnego tutaj.
Ale mało jest wyczuwalny, no właśnie.
Truskawka. Mało jest wyczuwalna truskawka i tutaj w składzie nie masz... A, masz cukier, dobra, drugi składnik, jest cukier, jest cukier, jest cukier.
Jest w każdej, bo patrzyłam, no. No chyba najmniej mi to smakuje, bo jakbym chciała zjeść truskawkowy jogurt, to bym chciała czuć tą truskawkę.
No, on jest taki, że czujesz taki posmak truskaweczki tylko tutaj.
No.
Już dosłownie jakbyś do jogurta naturalnego wkroił sobie trochę truskawek.
Ale tak mało. Tak tylko ty ci dla smaku. No, zostaje ten, co był.
Tak, póki co chyba najgorszy.
Jak na razie tak, no.
Ja jestem ciekaw tego.
O, to już wiem, że nie będzie mi smakować. Nie lubię nic koziego.
No to jest firma Danmis i mamy tutaj kozi jogurt truskawkowy.
Jakieś sery kozie, takie rzeczy to nie dla mnie.
A oscypek nie jest z kozy? Z mleka koziego? Jest chyba, co?
Nie wiem.
Nie wiem, z czego jest oscypek. Sprawdźmy.
Wow, jaki wodnisty.
Gdyby kuska nie skakała, to by w jogurcie nie wylądowała.
Za dużo wzięłam. Ugh.
No, to trzeba lubić mleko kozie. Ja średnio przepadam.
Ale też mi się tylko kojarzy z tym serem, który twoja mama kiedyś dawała Julkowi.
Wiem, no.
To trzeba lubić po prostu.
Trzeba lubić mleko kozie albo po prostu z jakiegoś powodu nie móc pić mleka krowiego, dlatego pić to właśnie. W sensie jeść to. I jakby nie oceniałbym tego pod kątem innych, po prostu trzeba lubić.
Ciężko, no.
Ale tak to jest dobry smak, smak truskawki tam i tak dalej.
Ogólnie truskawki był dobry posmak, ale ten, no.
No.
Fruwita.
Fruwita.
I chyba właśnie Fruwita ma te bez cukru, co mówiłam.
No tutaj...
Fruwita Pure to się nazywa.
Okej, tutaj cukier jest drugim składnikiem.
Tak. To jest wyśmienite. Wow!
Wyśmienicie to mi to strzeliło w twarz. Testujmy tego skurczybyka. To jest największy, znaczy w sensie, ja nie mówię, że tak jest składowo, ale to jest po prostu smak takiego hemola.
O! Ogólnie nie jest hemol, tylko ma to po prostu taki smak.
Nie, po prostu taki smak, tak smakuje.
Nie, no to Pilos jest dużo lepszy.
Niebo a ziemia. To ląduje na najgorszy dzisiaj.
No, jak na razie tak.
Ewidentnie. Kozi bym przyjemniej zjadł niż ten.
Nie, no to ja nie, ale nie jest jakiś super. Dawaj Jogobellę.
Kurde, ja się boję tego testu z Jogobellą, bo to mi zaburzy.
To weź zamknij oczy. Zrobisz na ślepo.
Nie no, ja poczuję, ja poznam Jogobellę z kilometra, Ola. Jogobella specyficznie pachnie i specyficznie smakuje.
Jogobella, Jogobella.
No przecież to jest jedyny niepowtarzalny zapach.
Śmierdzi. No nie, to nie jest dobre.
To jest ten smak dzieciństwa, ale jest to, w sensie jest to smak dzieciństwa, jest to sentyment.
Pilos jest dużo lepszy.
Ciekawy, bo on jest bardzo mocno kremowa jest ta Jogobella. We większości tych jogurtów czujesz kwasowość, gorzkość i tą słodkość, a tutaj czujesz tylko taki plain smak jogurtu i tą słodkość. Rozumiesz, o co chodzi?
Tak szczerze, mi to smakuje troszkę nad tą fruwitą, którą przed chwilą mieliśmy. Nie jest jakiś super.
No nie jest super.
Widzisz?
No nie no, Mlekpol jest dużo lepszy.
Nie, Pilos jest sztos. To odpada. Owocowa rozkosz.
Największy jogurt w ogóle.
Łobżenica.
Łobżenica. A wiesz co mówią, nie?
Co mówią?
Że jak jogurt jest robiony w Łobżenica, to twoja stara się im zachwyca. Uuu, ale woda.
Uuu, pitny jogurt.
Nie jest napisane, że jest pitny, a trochę ma konsystencję pitnego jogurtu. Widzowie, jak zostawicie tu 6000 lajków, to zrobimy test pitnych jogurtów, bo to też jest ciekawe.
No to smakuje tak jak pitny jogurt.
To nie ma w ogóle smaku.
Bo pitne jogurty takie są.
Okej.
To jest pitny jogurt.
To jest takie... Nic z truskawką.
Na tle tych ci się wydaje, bo te są intensywne. Te pitne zawsze są takie.
No ja nigdy nie piłam jogurtu pitnego.
Nie zaliczamy tego do tego testu, bo po prostu nie jest opisane, ale to jest ogólnie jogurt pitny, widzowie.
No ale nie jest napisane, więc oceniamy to tak jak jest, Paweł. Ja bym to oceniła normalnie.
Okej, to jak oceniasz to?
No mega słabo.
Niech i tak będzie.
No nie, no bo nie jest napisane, że to jest pitny, więc jakby łączymy to z tym, co teraz robimy.
No to fakt. Bakoma. Jogurt bio z truskawkami premium. Produkt rolnictwa ekologicznego.
Czuję, że tu będą duże kawałki truskawek.
No nigdzie nie było jeszcze takich potężnych kawałów, nie?
No, widać od razu, że to są truskawy.
No widać takie, no inaczej to wygląda. I on jest w ogóle biały, zobacz, on jest biały z truskawkami, nie jest cały w kolorze jakby.
No.
I on jest dobry.
Mega dobry.
Ej, pyszny.
Znaczy ten mi chyba, kurde. Ja zmieniam.
To smakuje trochę, jakbyś zrobiła ten sam obiad, ale tu sobie posiekała tak drobno cebulę, a tu sobie dała taką cebulę w dużych kawałkach.
No. Okej.
Tak smakuje ta truskawka, że wiesz, że nagle ona jest tutaj w dużych kawałkach i ona jest taka fajniejsza.
Mocniej wyczuwalna.
Mocniej
Czuć, jedząc ten jogurt, czuć, że jesz truskawkowy jogurt i to jest truskawka. Bardziej truskawka niż truskawka. Wiesz, o co chodzi?
A jednocześnie nie jest gorzki, ale jest za to kwaskowaty.
No. Jest fajny.
Fajny. No, mój faworyt też.
Ja zmieniam. O!
Topka.
Zmieniliśmy oboje.
No, jest zarąbisty.
To bierzemy teraz serduszko.
A to też cota jest w ogóle.
Cota?
Zota, zota, cota.
Zota. Cota.
Cota.
<laughs> Cota.
A co tamta?
<laughs> Taki mocno różowy. Tak jak to otworzyłam, wygląda jak jogurt Barbie. Taki chyba...
No, I'm a Barbie girl.
O!
Ale klocuch.
To jest klocuch.
To jest hemol. A w sensie nie mówię, że składowo, ale smakowo smakuje jak taki tandeciarz po prostu, taki tandeciarz jogurt.
No nie smakuje jakoś super do... No.
No, pan tandetny tutaj wleciał. No, odwrócimy od razu. No to co? Też znana marka. Mlekowita.
O, z tego też jemy jogurty naturalne.
Zobaczmy, czy dalej będzie nas witać, czy jednak po tym teście będzie nas żegnać to mleko.
Będzie mleko żegna.
Będzie mleko żegna.
Też wygląda ładnie.
No, taki biały, tam coś tam pływa chyba z tych truskawek. Rzadki bardzo w ogóle, jeden z rzadszych.
Tu jest jogurt naturalny z truskawką. Kwaśny mocno.
No, dosłownie.
No, jogurt naturalny i truskawka.
Ej, spoko.
Jest spoko, no.
No, ale przy Bakomie się chowa.
No, Bakoma jest dużo lepsze. Oddajemy.
Bakoma jest dużo lepsza. Jest to dobry jogurt, ale przy Bakomie niestety wypada średnio. Pilos to go. Jogurt na drogę.
Nie mogę otworzyć.
Bo stoisz w miejscu, to jest jogurt na drogę, musi zacząć chodzić.
No to idź.
Trzymaj. Taki też różowy jak Barbie.
Dobry jest, ale Bakoma jest lepszy.
Uuu, strasznie słodki.
Bardzo słodki, no.
Najsłodszy z tych wszystkich. Mega słodki. Szczerze, czujesz...
Jak zjesz teraz Bakomę, to Bakoma jest okropna. W sensie w porównaniu, wiecie o co chodzi? Że smakuje teraz jakby nie miała w ogóle w sobie nic. Jakby w ogóle nie była słodka, tylko jaka gorzko ten, no.
No bo to jest najbardziej intensywny jogurt. On ma...
No, to jest najbardziej słodki, mam wrażenie.
Bo tu jest 50% przecieru truskawkowego.
Pokaż, ile tu jest cukru?
Dlatego.
12 gramów cukru.
Tu masz 12 gramów też cukru. No to jest zgubne.
No to inaczej czuć, no.
Inaczej to czuć. No on smakuje strasznie słodko i w ogóle nie ma... Jakby nie czujesz, jakbyś jadł jogurta.
Nie.
Czujesz, jakbyś jadł taką rozmleczoną truskawkę.
Trochę tak, no.
Tak smakuje to. Za słodkie.
No, mega. Jakbyś to zjadł, to czujesz się, jakbyś zjadł czekotubkę.
Po całej tubie?
Tylko że truskawkowo-mleczną.
Tak. Dosłownie. Almigurt. To jest jogurt niemiecki i został on zakupiony w Auchan. Ale zaraz są kawałki truskaw, takie dość duże.
Dziwny w smaku. Nie wiem, jak to nawet określić.
No, on jest taki jakbyś rozwodniła jogurt w ogóle.
No, trochę tak.
Jakbyś miała jogurt naturalny z wodą i do tego dorzuciła tylko kawałki truskawek i cukier.
Tak jakbyś...
Dosłownie tak to smakuje. Mógłbym go otworzyć w kuchni teraz, tylko nie mamy truskawek.
Dziwny strasznie.
To szczerze?
No, jeden z gorszych, po prostu.
No, jeden z gorszych to jest.
No. Movenpick of Switzerland.
W ogóle mi się wydaje, że Movenpick to jest sieć hoteli. Kojarzę, że byłem w hotelu z sieci Movenpick. Jestem prawie że pewien, ale mogę coś krzaczyć tutaj.
Okej, i wchodzimy już teraz w inną strefę jogurtową. Czyli tak, jeżeli chodzi o jogurty takie zwykłe, truskawkowe, to to jest naszym faworytem. A teraz mamy jogurty, które są po prostu jogurtami zwykłymi, plus wsad, tak to się chyba nazywa, wsad truskawkowy, no.
Wsad truskawkowy, no. Tak jak tu macie, widzicie? Widać to tutaj ładnie.
To tu widać.
O, na tym to widać najlepiej. No po prostu, na górze jest truskawka, na dole jest jogurcik.
Tak, tutaj już się troszkę to wymieszało. Mieszam dalej, co chyba?
No, tak, wymieszamy je wszystkie.
No, dobra, to poczekaj, to ja mieszam swój, ty mieszaj swój.
Bo to jest istotne.
Bo bierzemy dwa naraz przecież.
A, dobra. Czyli tu na razie, tu faworyt jest ten. Dobra, ja mam łyżkę brudną, to ja zacznę od fantazji już.
Ale już zaczęłam. Ale dobry. Ej, to jest chyba najlepszy jogurt, jaki jadłam dzisiaj.
Serio?
Taki, zaraz posmakujesz, to jest taki jogurt. Taki, nawet nie wiem, jak to określić. Myślisz o jogurcie, takim jogurcie, jogurcie, to myślisz o tym.
Dobra, ja się zaraz wypowiem o fantazji, żeby nie mieszać wypowiedzi, bo jakby już wiem, co powiedzieć. Posmakuje to.
To smakuje jak taki jogurt premium.
Wiesz, jak to smakuje w ogóle? Tak jakbyś zrobiła mascarpone truskawkowe.
Trochę tak, no.
Troszkę tak to smakuje.
I jeszcze ma taką konsystencję takiego gęstego jogurtu.
No, tak jakby on był jakiś ubity. Ej, dobry jest. Dobry jest.
Bardzo dobre. Moim zdaniem, jak na razie, znaczy zobaczymy jak reszta, ale ogólnie nawet z tamtych topka.
Nie jest za słodki. Brakuje mi tu trochę właśnie tej takiej nuty, która jest w jogurtach, takiej kwaśności, czegoś takiego. Trochę tego nie ma.
A nie, to mi właśnie nie brakuje tego.
Jest fajnie kremowy, jest idealna proporcja truskawki. Truskawki są w kawałkach, pyszny. Za to fantazja. Powiem tak.
No ja nigdy takiej fantazji nie jadam.
To ja miałem zawsze z nią problem jeden, że jest za mało truskawki.
Ale słodkie.
No, za mało truskawki względem jogurtu, to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że ten dżem to jest taki, no, dżem.
Dżem. Po prostu dżem. Jakbyś sobie wziął takiego łowicza.
Tak, to jest dżem dosłownie, a nie truskawka. Kolejna rzecz, której ja nigdy nie widziałem, mega dawno nie jadłem. Nie jadłem kilka lat już fantazji.
Mhm.
Kiedyś jadłem dużo więcej cukru, w ogóle za dzieciaka jadłem więcej cukru.
Ale nawet jak my się zaczęliśmy spotykać i zamieszkaliśmy razem, to jak chodziliśmy gdzieś na zakupy, często brałeś właśnie sobie taką fantazję i jeszcze brałeś Montę.
I do tego brałem dżem. Albo, no, i montę.
Że jakby dużo, dużo jedliśmy takich jogurtów. Teraz my nie mamy żadnych jogurtów, tylko naturalne w domu.
Tak, nie jemy czegoś takiego. Kiedyś miałem wrażenie, że to jest kwaśne, a to jest słodkie fest.
A to jest słodkie. Bo jadłeś więcej cukru ogólnie.
Tak.
No, to jest to, że jak nie jesz dużo cukru na co dzień, to potem te rzeczy nie są takie słodkie. Nie jadam ogólnie cukru tak dużo. I teraz jak ja na przykład zjem jakiegoś batona, to nie jestem w stanie go skończyć, bo on jest tak słodki.
No ja czasem lubię się tak zasłodzić i teraz sobie wziąć takiego batona, wiesz, takiego trzybita i po nim jesteś po prostu taki przesłodzony, ale taki czuję satysfakcjonowany wtedy.
No. I ja ostatnio zrobiłam sobie kanapkę z nutellą. Nie byłam w stanie jej dojeść.
Ciężko, ja kiedyś smarowałem grubo, teraz smaruję cienko, jak już smaruję z nutellą.
No. Ja tak tyci, tyci, tylko żeby dziurki za ten.
No. Mega słodka.
Mega niedobre.
Jest do...
Oddajemy to.
A to mi smakuje.
To co wybierasz?
Znaczy, no nie, wybieram to, ale ogólnie mi fantazja smakuje w smaku.
No.
Trochę zbyt dużo cukru jest, w sensie zbyt dużo wyczuwalnego jest cukru, zbyt słodkie to jest po prostu.
No. To prawda. Otwieram Bakoma polskie smaki. To takie ubite jest.
No to są takie, ja kiedyś takie jadłem też. To są takie jogurty, gdzie wielu rzeczy.
Czego ty kiedyś nie jadłeś?
Ciężko to jest wymieszać w ogóle, wiesz, bo to jest takie rzadkie.
No. I to ma taką dziwną konsystencję i to trzeba tak...
Tak.
Ej, dziwne to.
No.
Ej, a jadłeś kiedyś, były takie puszyste jogurty. Takie, że jak jadłeś, takie pianki jakby to były.
Wiem, uwielbiałem je, czekoladowe jadłem.
A to ja waniliowe wszystko.
Jak one się nazywały? No.
Nie, to mi nie o to chodzi.
Czekoladowy i u góry był... No.
Taki budyń to jest. A to nie o to mi chodzi. Były takie jogurty.
Nie
Bakusie, to mi o to chodzi, to mi o to chodzi.
O Bakusie?
A to by chodzi o to, że po prostu był taki budyń jakby i na tym była takie korony, takie z pianki.
Pianka. No.
No, to tak.
To jadłem też, pamiętam.
To ja też jadłam kiedyś.
Pyszne to było. I jak zostawiłeś to na godzinę chociaż poza lodówką, to ta pianka tak opadała i była taka rozklapczała.
No. Ej, ale ciekawe to jest, zobacz, jakie to jest teraz takie z powietrzem.
Gazowane.
Gazowany jogurt.
No w ogóle jest taki w konsystencji, taki piankowy.
No jest dużo lepszy niż Fantasia, ale do tego to się chowa.
No szczerze, bardziej mi smakuje niż Fantazja, no. Ale tamten jest lepszy.
No bo tutaj przynajmniej czuję, że to jest taki mus truskawkowy, a nie dżem. Spoko to jest. Jest w ogóle jeszcze źle wymieszane, byłby mniej aromatyczne.
Jest git. Jest dobry.
Jest bardzo dobre. Polskie smaki to są.
No, ogólnie Bakoma, dobre jogurty.
No.
Bardzo dobry jest ten jogurt, ale ten jest ciut lepszy. Chociaż kurde, poczekaj. No nie, jest ciut lepszy.
No.
No i Kaufland.
Ostatni jogurt. I to jest na tej samej zasadzie, co ta Bakoma przed chwilą. Też jest taki musik u góry i na dole jest jogurcik. Identycznie to prawie wygląda.
No.
Też jest takie zobacz, takie trochę napowietrzone. Tylko mniej niż ta Bakoma. Irytujące jest, żeby to wymieszać.
Irytujące jest to, że ktoś cię obserwuje, jak to mieszasz.
No.
Dobra, smaknij to.
No dawaj.
No nie, no nie mamy tu nawet o czym mówić.
Ale Bakoma była dużo lepsza. To Bakoma, to i wtedy Fantasia.
Tak.
I ta Bakoma. Jako jogurt.
Ale gdyby nie trafił nam się ten tutaj cwaniaczek Movenpick, to ogólnie Bakoma by wygrał w obu przypadkach.
Tak. No, Bakoma też to.
Tylko ten Movenpick nam się trafił.
No.
Ja aż chcę sprawdzić zaraz, czy jest taka sieć hoteli, ale jestem przekonany, że jest. Ciekawe, taka ciekawostka.
Dziękujemy za oglądanie. Podbijajcie film, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!